Panikujesz na myśl o zimowej jeździe i śliskich drogach? Nie musisz. Pokażę Ci trzy triki, które natychmiast poprawią Twoje bezpieczeństwo. Po pierwsze, absolutnie fundamentalnie zadbaj o ogumienie. Nie bagatelizuj znaczenia odpowiednich opon zimowych. To nie luksus, lecz konieczność zapewniająca optymalną przyczepność i lepsze prowadzenie na śniegu, lodzie czy błocie pośniegowym. Pamiętaj też o regularnym sprawdzaniu ciśnienia oraz głębokości bieżnika, bo od tego zależy bezpieczeństwo na każdej nawierzchni. Drugą niezmiernie istotną zasadą jest absolutna delikatność i płynność w operowaniu pedałami oraz kierownicą. Gwałtowne przyspieszanie, nagłe hamowanie czy raptowne skręty to prosta droga do utraty kontroli nad pojazdem, ponieważ w warunkach zimowych przyczepność jest znacznie ograniczona. Rób wszystko powoli i z wyczuciem, dając autu czas na reakcję. Trzecia, lecz równie kluczowa wskazówka dotyczy dostosowania prędkości i odległości od innych pojazdów. Droga hamowania na śliskiej nawierzchni może wydłużyć się nawet kilkukrotnie, dlatego niezbędne jest zachowanie znacznie większego dystansu do poprzedzającego auta. Zredukuj swoją szybkość jazdy, pamiętając, że w zimie priorytetem nie jest dojechanie najszybciej, lecz najbezpieczniej do celu. Jeżeli zgadzasz się z tymi wskazówkami, to koniecznie daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby jak najwięcej kierowców dowiedziało się o tych ważnych zasadach bezpieczeństwa. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo kropka net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.